Witam serdecznie wszystkie bliźniaki na czytaniu horoskopu na grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Horoskop będzie do piątego stycznia włącznie. I moi drodzy, zanim przejdziemy do czytań, to macie do wyboru czuję jeden, dwa, trzy. To wasza czuje, co serce czuje, co wam dyktuje. Karty emocji, emocje, jakie będą wam patronowały w tym miesiącu, które przeczytamy na samym końcu. jeden, dwa, trzy. Przede wszystkim chciałam wam bardzo podziękować za to, że jesteście, że oglądacie, że yy, dajecie lajki, że wpisujecie komentarze i że subskrybujecie mój kanał i że tak długo ze mną wytrzymujecie. Przechodzimy do czytań. Grudzień pod patronem arcykapłana, czyli ten kapłan. Witaj Janku, miło, że chcesz słuchać. Arcykapłana, który mówi o tym, co, że nie ma dla was rzeczy niemożliwych i że troszeczkę, bliźniaki, będziecie manipulować innymi. Takie trochę manipulatorki z was będą. Będziecie potrafiły grać na emocjach i będziecie ponad jakieś sprawy ziemskie. Wasze serducho wie, czego chcecie. Można powiedzieć, że otaczają was w grudniu ludzie życzliwi, ludzie, którzy mogą być dla was pomocni. Dla niektórych z was właśnie rozkwitną sprawy związane z uczuciami, z miłością. Będziecie podążać za własnymi marzeniami i jest szansa, żeby właśnie je pospełniać. Arcykapłan jeszcze mówi o tym, że troszeczkę możecie chcieć za dużo. Tak troszeczkę pazernie, jak w tym kawale, tak? Panie doktorze, proszę coś na pazerność, tylko dużo, dużo, dużo. I tutaj jak ktoś otworzy przed wami serce, będzie chciał z wami rozmawiać, spotykać się, to wy będziecie chcieli tego jeszcze więcej, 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 czyli ciągle wam będzie czegoś mało. Ale dacie sobie z tym świetnie radę. Jak się na kogoś ofochacie, to na amen. No, muszą, będą musieli was nieźle poprzepraszać, żeby jakoś z wami mogli funkcjonować. I teraz początek miesiąca. Mamy tutaj Króla Buław, czyli jakieś nowe sytuacje się zadzieją, stagnacja się właściwie zacznie kończyć. Niektórzy z Was odetchną, że coś się zaczyna nowego u Was dziać i nowe pomysły, nowe czyny, ale dla niektórych z Was jest to też spotkanie kogoś, kto powoduje drżenie nóg. Środek miesiąca mamy Króla Mieczy, czyli tak jakby sami sobie powiecie, że super jest fajnie, jest uroczo, pociąga mnie ten facet bądź ta kobieta, ale muszę coś poodcinać i nie bardzo wiem co, bo mam za duże powodzenie. To jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. Natomiast jeżeli chodzi tak ogólniej bardziej, no to tutaj jakby życie będzie wymuszało na was jakieś decyzje. I właśnie tu po środku ktoś może chcieć cię ofochać, a ty będziesz czuć miłość i tęsknotę do osoby, która troszeczkę będzie milczała. I koniec miesiąca macie koło fortuny, mówiące o tym, że los odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni i dochodzi u was pod koniec miesiąca do zmian. I tutaj żadnego wpływu na to nie macie. Niestety, może być troszeczkę ciężko, ale to, co się wydaje w tej chwili ciężkie, okaże się, że wyszło wam tylko na plus. Wasze myśli. Będziecie bardziej myśleli o tym, żeby dokonać zmian, jakiejś przeprowadzki, gdzieś wyjechać. Będziecie myśleli o tym, że chcecie już wyjść z tego miejsca, w którym jesteście. A co zrobicie w tym kierunku? No tutaj macie dwójkę pentakli, ułożycie sobie jakieś plany, które pomogą wam to zrealizować. Czy to odłożone pieniądze, czy właśnie takie plany już bardziej konkretne, ustalicie, czego tak naprawdę chcecie i będziecie już analizować, żeby dokonać tych przeprowadzek, czy tych remontów, czy, czy też jakichś takich zmian życiowych. Jeżeli chodzi o wasze uczucia, to tutaj coś nowego się rodzi, coś takiego, co powoduje poryw serca, radość, szczęśliwy los. Tutaj macie wprawdzie asa pentakli, ale skoro on jest w uczuciach, to zainwestowanie w uczucia i dzięki temu zadowolenie i szczęśliwość. I gratuluję wam tego, że się bliźniaczki w końcu odważycie. Jeżeli chodzi w tym wypadku nie o uczucia, tylko relacje międzyludzkie, to zadowolony czas, poczucie spełnienia. Natomiast finanse, nie szastajcie pieniążkami, bo finanse trzeba uleczyć. Trochę za mało tych pieniążków, aby byście chcieli cudawianki. No niestety nie da się i na siłę się nie da ich wycyganić, chyba że weźmiecie dodatkową pracę.
W zdrowiu ogólne przemęczenie organizmu, ale poza tym raczej nic Wam nie będzie doskwierać. Tylko tak, no wiadomo, przed świętami troszeczkę z porządków i innych rzeczy, więc takie przemęczenie. Poza tym raczej wszystko w porządku. Rada dla Was na ten miesiąc to dziewiątka pentakli, mówiąca o tym, że nie szastaj pieniędzy, skup się na interesach, tak, uwierz w siebie i daj się zaprosić na randkę. Ostrzeżenie, nie ślęcz tylko w pracy, tak, nie zamykaj się sam sobie w domu, bo w domu książę do ciebie z bajki nie trafi, czy księżniczka, tak? Musisz wychodzić do ludzi. Święta. A święta to tak, powiedziałabym, szóstka pentakli, więc zadowolenie, wydane pieniążki na prezenty, ale też takie poczucie zmęczenia i jakby trochę odpoczynek od tego, co było. No, nie będzie do końca tak, jakbyście chcieli, żeby to wyglądało. I teraz wasze czuję, czyli karta numer jeden, karta numer dwa, karta numer trzy. Jeden. Oczekiwanie. Emocje, jakie będą ci towarzyszyć, to czekanie. Czekanie na, yy, na to, co się ma zdarzyć. Czasami będziecie chcieli o coś zawalczyć, ale jednak tego nie zrobicie. A niektórzy po prostu będą czekać na wielką wygraną w totolotka, aż spadnie i uda im się, tym bardziej, że są kumulacje. Dwa. Niepewność. Jesteś niepewny tego, co niesie los i przez to stąpasz trochę ostrożnie po gruncie. A tymczasem, żeby uzyskać coś od losu, trzeba ruszyć do przodu, a miłość zapuka do twoich drzwi. Odważ się, nie bój się, masz opiekę siły wyższej. I ostatnie, współczucie. Karta mówiąca o tym, że mm, może być ci kogoś żal, że ktoś zostanie sam na święta, albo że możesz gdzieś nie pojechać, albo że ktoś stracił jakieś pieniążki, że coś się nie tak zadziało, że masz jakieś złe nowiny. Będziesz współczuł innym, zapomnisz troszkę o sobie. Dziękuję ślicznie wszystkim bliźniaczkom i do usłyszenia w nowych czytaniach na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. A teraz życzę Wam szczęśliwych, udanych, spokojnych, radosnych świąt.